Kierownik w samolocie, uwierzcie na to, ale to ja przyleciałem do Irlandii, to ja tu kierowałem. To był numer! Nagrałem, a jeżeli GoPro było dobrze ustawione, to mam nadzieję, że tak. Około stu metrów wysokości i zaraz... Wędkowania czas dalszy, minęły, minął dzień, czyli plan nie udał się, tak jak mówiłem, że wieczorem miałem jechać na plażę, nie pojechałem. Wczorajszy dzień, czwartek, bo w środę byłem na rybach, miałem w środę wieczorem jechać na plażę, nie pojechałem. W czwartek miałem iść na ryby, też nie pojechałem, pojechałem do centrum Dublina zwiedzać, wróciłem dopiero o późnych godziach, godzinach wieczornych, tak więc nie chciało się. Dzisiaj mamy piątek, godzinę popołudniową, między pierwszą a drugą. Po śniadanku irlandzkim, po wszystkim, brzucho pełny, patrzcie, o, taki wypełniony, że masakra. W końcu się zebrałem, no i przyszłem na rybki na parę godzinek, bo później wieczorem idę na plażę. Teraz tak wyskoczyłem, żeby wyskoczyć, żeby w domu nie siedzieć. Jestem znowu na porcie, ale tak o, tam jest port, co widać. Tam łowiłem, o, ostatnio łowiłem gdzieś tutaj, później tam z drugiej strony i tak dalej. A teraz stwierdziłem, że sobie przyjdę tutaj, jest taki o murek, takie zacisze. Tam jest plaża. Tak więc podejrzewam, że nie wiem czemu tu, no od wiatru schowane nie ma fal, se myślę, przyjdę tutaj, tutaj jakieś kamienie, plaża. Wszyscy mówią, że plażę, plażę trzeba łapać, tak więc gdzieś spróbuję w pobliżu plaży. Dwie, trzy godzinki w tym momencie, do południa, do trzeciej, czwartej posiedzę, do domu, zjeść obiadek, e, chwileczkę odpocząć i o godzinie osiemnastej, dziewiętnastej zabieram Alana, mistrza irlandzkiego wędkowania i lecimy na plażę podbijać, kurde, okonie, węgorze, rekiny, płaszczki, no i jakieś, kurde, potwory z Loch Ness, jak się uda. Zobaczcie, widzicie te ptaki? Ten biały, o. O, właśnie ten. Patrzcie, jak polują. Tam jeden, tu drugi. A ja nic nie umiem złapać. Zaraz zobaczycie jak... O! Patrzcie, widzieliście jak zanurkował? Jakiego strzała dał? Patrzcie, bum!
One łowią, a ja jeszcze nic nie umiem złowić. Nie podoba mi się to. Zmiana trochę planu, bo miałem tą wędkę rzuconą, a tą spinningowałem. Teraz rzucamy tylko na robaki i będę tylko pilnował tej wędki. Odpuszczam sobie spinning, przypilnuję troszkę tą wędkę na robaki, bo nie ma opcji, że tu nie ma ryby, inaczej te mewy by tu nie polowały. To nie są mewy, to są jakieś, nie wiem, muszę zobaczyć, jak to się nazywa. Ale naprawdę, <laughs> jak żeście widzieli, jak zło, patrzcie, jak składają skrzydła. Zaraz może znowu będzie któryś. Składają skrzydła i wpadają w tą wodę. O! I jak szczała, nie? Nie wiem, czy widać, ale ja lecę na kozie. Koza jest zarąbista. Lecę na koniec portu pod latarnię łapać kurde makrele. Nie mam już innego pomysłu, co bym mógł wymyśleć. Byłem na płytkiej wodzie, lecę na głęboką wodę. No i to jest jedyne, co mogę zmienić chyba na dzień dzisiejszy. Jest pierwsza rybka dzisiejszego wypadu. W końcu, kurde, coś większego niż ta flondra wielkości dłoni. Mamy małego witlinka. Nie za duży. A z dziesięć centymetrów, o taki. A, mały witlinek na zestaw makrelowy. Cyk. Czyli nie tylko makrele biorą na to, inne ryby też. O, patrzcie. Patrzcie, jaki witlinek. Nic, buziaczek, zwracam mu wolność i lecę z następnymi rybami. Chyba już znalazłem system na nie. Rzućmy okiem jeszcze raz na moją zdobycz. Taki mały witlinek piętnastocentymetrowy na zestaw makrelowy leci z powrotem. O, cyk, wracaj, płyń, żyj, kurde. Zestaw makrelowy zaraz pokażę mniej więcej jak wygląda, każdy pewnie wie. No, zwykły ołów mam tutaj. O, tu mam ołów. I tutaj po kolei mam te makrelowe haczyki z takimi błyskotkami, paprochami. No i wychodzi na to. No i wy... O kurwa, zaraz bym się pośliznął. Patrzcie, jaki odpływ, wchodzę tutaj do końca. Ale trzeba uważać. No i wychodzi na to, że nie tylko makrele biorą na ten zestaw. Witlinki tak samo, tak więc... E... Koniec z robakami. Czas na kurde paprochy. No dawaj, wyjdź, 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 wyjdź. Foka płynie. Zaraz mam nadzieję, że ją zobaczycie. To jest chyba powód mojego niepowodzenia. A zerwałem też cały zestaw. O, tam jest.
Foka, irlandzka foka. Patrzcie. To jest, kurde, powód mojego niepowodzenia. Płynie i wszystkie ryby mi chyba odstrasza. Dziaduwa. No nic no, przynajmniej drugą fokę już zobaczyłem na tym wypadzie. Ja cały zestaw zerwałem, wędka leży. Powiem wam, że witlinek złapany, zestaw zerwany. Taka rymowanka, kurde, irlandzka mi się wymyśliła. Nie wiem, zobaczę, która godzina. I... A, jest za dziesięć czwarta, to już nie będę robił zestawu. Zwijam tą wędkę, lecę do domu, zjeść jakiś obiad i tak jak mówiłem, czas na wieczorną plażę. Biorę mistrza wędkowania irlandzkiej plaży Alana i lecimy spróbować na... Lecimy spróbować złapać jakiegoś może rekina, okonia. Nie mam pojęcia, powiem wam, że już nie wiem. Chciałbym cokolwiek złapać, żeby było większe niż dwadzieścia trzydzieści centymetrów i będę strasznie zadowolony. Południowa przerwa się skończyła, jak już mówiłem. Wieczorem idę z mistrzem wędkowania irlandzkiego Alanem. Tak więc my już jesteśmy zwarci, gotowi. Tym razem jesteśmy na plaży i na plaży będziemy łowić. Właśnie schodzimy w dół, tak to mniej więcej wygląda. Całkiem, całkiem co innego niżeli to, co było w porcie. Mam nadzieję, że tutaj e, uda się w ogóle jakąśkolwiek rybę złapać, wyciągnąć. No nie mówię, że nie chciałbym tego okonia morskiego złapać.
A ja mam newsa. Ja mam news.
Proszę? No, nie, nie mówię, że nie chciałbym okonia morskiego złapać bardzo, bardzo, ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
Fakt.
Każda rybka dzisiaj mnie zadowoli. Czekaj, idziemy tam, Ada, Alan? Czy tam?
Nie, ta, tędy. Potem są schody.
Tak, na pewno?
Um, I ja mam coś do powiedzenia.
Okej, no to dobra. Słucham.
Że na tych... W mojej klasie mówili, że um, są szarki w wodzie gdzieś.
No to są tutaj, ale to te hund, hundfish, dogfish.
No.
Dogfish, tak, to idzie też złapać tutaj. Może się nam trafi. W sumie, no i basa. No to ja też właśnie na basa bym chciał Alan złapać i tego, i, i dogfisha. Dobra, my lecimy i oczywiście już żeśmy, żeśmy w złą drogę wybrali. Zamiast na plażę to na łazienkę.
Ja idę do łazienki.
Tak więc musimy iść tam w dół, Alan.
Ja idę do łazienki.
Nie wiem, czy coś złapiemy, ale widoczki są już fajne. Tak więc e, miło przynajmniej czas spędzimy na sto procent.
Patrzcie na to. Zaczniemy, Alan, tutaj od tych kamieni. Tutaj, bo tu może być szansa na okonia morskiego. A jak nic się nie będzie działo, to pójdziemy tam gdzieś do połowy, gdzie ten biały budynek. I spróbujemy za... też za okoniem morskim, ale tam mówił chłop z wędkarskiego, że tam gdzie ten biały budyneczek, tam w połowie plaży, a to jest jakieś z dwieście trzysta metrów stąd, może pięćset. Że tam on łowi i tam często ma brania fajnych ryb. Tak więc zaraz wy, wyczaimy albo tu chwileczkę i pójdziemy dalej tam. Uh. Chłopie, jakie tu są te!
Tu się trzymać.
Patrz, chłopie.
Tu się trzymać.
Te, ty nie wysadziłeś mnie na plaży nudystów? No tu kurwa baba go, baba goła chodzi. Dobra, no to zaraz zadzwonię, elo.
Ja. Widzowie? No, drapieżny karpiarz tam jest. Widzicie go? Te, te mała, te mała rzecz. Nie wiem, jak się zbliża. Nie jestem ekspertem na tym, ale... Patrzcie, coś znalazłem. Nie no, ja ciebie. Boję się tam wejść, więc wracam. Ua, ja! Widzę, widzicie?
Dobra, na dolnym haczyku będę zakładał robaka morskiego. Dwa dobrze już wam znanego. Na drugim haczyku damy małą rybkę. Taką, zaraz zawiążemy gumką elastyczną. To wszystko poleci do wody. No i co? Zostaje tylko oczekiwanie na branie i szczęście Alana. Już z godzinka łowienia minęła, a rezultat jest taki sam jak był do tej pory, czyli nic. Tu jest mała improwizacja, bo nie mam podpórek. Na szczęście jakieś kamienie były i się udało wrzucić, wsadzić raczej między kamienie, że wędka stoi. Tutaj próbuję na spinningówkę, na takiego gumisia. Próbuję złapać e, okonia morskiego. Ale powiem wam, że ten spinning na takim morzu, no nie.
Powiem wam, że cienko to widzę, już kurde nic mi nie wychodzi, nic nie czuję, nie wiem jak te okonie mogą na takiej fali brać. Ten gumiś ani nie idzie go tu podbić, ani nic, nie mam zielonego pojęcia, nie wiem, zaraz może jakąś blaszkę założę. No ale ten chłop, co oglądam na YouTubie, Marcin Kantor, tak samo na, na gumisie, na takie robaki podłużne i nie mam pojęcia, jak on to w takiej fali, w takim morzu to robi. Jest to hardcore, naprawdę, naprawdę hardcore. Dobra, teraz czas na jakiegoś gumisia. Kombinuję, kombinuję, ale nic mi nie wychodzi. No woda jest przypływ, zobaczcie sami, jak tu rzuca o te kamienie. Tutaj, tutaj. Według teorii tego, co się naczytałem, tego, co się naoglądałem, to to jest właśnie idealny moment na okonie. Ale nie wiem, czy jestem idealną osobą, żeby go złapać. Zobaczcie, karpiarz się nie poddaje, woda się podnosi, sztormy na morzu! A ja próbuję złapać okonia morskiego. Nie ma, że boli. Lecimy z tematem. Jak sami widzieliście, cały mokry, ryb zero, zimno, mokro, wietrznie. I jeśli chodzi o i głód, głodny jeszcze Alan, to nic, no nic nie złapaliśmy, idziemy do domu, jesteśmy cali mokrzy.
I głód.
Jak żeście sami widzieli, jak żeście sami widzieli, fala mnie tak zaskoczyła, rąbnęła.
I zawiedzioni!
To było z godzinę temu, jeszcze posiedzieliśmy chwilę, próbowałem połowić, ale, ale, ale te. Muszę dokończyć telefonem, jakoś będzie do dupy, z tego względu, że bateria w GoPro mi się już rozładowała, a nie chce mi się zmieniać, żeby tylko leciutko końcówki nagrać. No powiem wam szczerze, że jeśli chodzi o morze, dzisiejszy dzień to dało mi się naprawdę we znaki, nie jest to łowienie dla mnie, że wędką to rzucało, te fale ciągało, ciągle wyciągałem taki poplątany zestaw. Nie no, tragedia, powiem wam, że jeśli chodzi o plażę, tak jak bardzo chciałem tutaj przyjechać, tak już mam dosyć plaży. O, poświeć na mnie, Alan. O, ekstra, o, to przynajmniej mnie dobrze widać. Tak więc mam dosyć plaży, tak jak myślałem. Jutro, jutro uwierzcie mi, że idę się przeprosić z, pro, z promem. <laughs> Idę się przeprosić z portem i wracam do Dunleary na port, tam gdzie siedziałem do tej pory. Tam jest spokojniej, jak wrzucam, to tą wędkę umiem wyciągnąć. Nic nie jest zaplątane, powiem wam, że Chyba opcja będzie taka prosta i najlogiczniejsza z tego wszystkiego, żeby jutro z rana wrócić z powrotem do portu. I port jest chyba najlepszy, co Alan? Tam mieliśmy naj... może nie najlepsze wyniki, ale no tutaj też żeśmy nic nie złapali, tak więc mamy takie same wyniki, ale w porcie jest dużo łatwiej się łowiło. Łatwiej było wrzucić, łatwiej było wyciągnąć. Tutaj Alan też próbował spinningować, wszystko mu się plątało przez te fale. Nie no, tragedia, tragedia. Tak więc dzień dzisiejszy zakończony jest tylko witlinkiem w porcie, na plaży nic się nie udało, ale to jeszcze nie koniec. Z samego rana wracam przeprosić port.